Cześć! Dobrze odblokowałem zdolność skakania w poprzednim materiale. Deweloperzy gier specjalnie przygotowują patche i aktualizacje, żeby poprawiać gry, a jednak i tak zdarza nam się specjalnie grać bez nich albo je celowo odinstalowywać. Sprawdźmy dzisiaj dlaczego. Walka o lepszy stan Cyberpunka trwa i patrząc, jak powoli gra zaczyna wyglądać coraz lepiej, niewykluczone, że do końca roku ten będzie w takim stanie technicznym, w jakim powinien być na premierę. Na przynajmniej tego twórcom życzę, bo jeszcze długa droga przed nimi.
Nie wiem, ale je...
Co? Co?
<laughs> Co to się pojawiło przede mną?
Czemu są itemy?
<laughs> Nie wiem.
Ale co? W sensie spod bagażnika? C D szybko wypuszcza kolejne większe patche i hotfixy, ale presja walki o odzyskanie wizerunku i pośpiech, by zminimalizować frustrację graczy, skutkują nieraz aktualizacjami, które owszem wiele naprawiają, ale potrafią też wprowadzać nowe własne błędy, jak na przykład przy ostatnim patchu jeden kropka dwa i hotfixie jeden kropka dwadzieścia jeden, które zglitchowały jedno z osiągnięć, stosunkowo łatwy achik, bywalec, zdobywany za znajdywanie miejsc szybkiej podróży. Łowcy trofeów szybko znaleźli na to rozwiązanie. Wystarczyło odinstalować patche i wrócić do premierowej wersji jeden zero. Co gorsza, ci, którzy starali się o platyny i zdecydowali się na takie rozwiązanie, musieli zacząć grę od nowa i dojść aż do drugiego aktu, gdzie znikają ściany narzucone przez startową dzielnicę gry. No a co za tym idzie, trzeba było przypomnieć sobie, jak o wiele gorzej było z grą na premierę. Czy jest to tego warte? No cóż, nie mi oceniać, jako że nigdy nie rozumiałem, jaką frajdę można mieć ze zbierania trofeów. Ale też trudno oczekiwać, by moje subiektywne doświadczenia i gusta growe odzwierciedlały te ogółu graczy. Gdyby tylko był jakiś sposób, by spojrzeć na to z szerszej perspektywy. W poście na fejsie zapytałem więc o wasze powody odinstalowania patchy i grania bez nich. I oj, nie trzeba było długo czekać na odpowiedzi, ale zostałem jeszcze przy trofeach, bo przypadek Cyberpunka zdaje się nie być jedyny, gdzie łowcy trofeów kombinowali w taki sposób. Marcin pisze, że bez patchy łatwiej dało się wbić platynę w Prince of Persia, a dokładniej trofeum Speed Demon za przejście gry w czasie krótszym niż dwanaście godzin. Owszem, sama gra zajmuje mniej więcej tyle czasu na przejście, ale jednak łatwo można było minąć odznaczenie. Na czym więc polegał trik? Odinstalowując patch, to znaczy wracając do premierowej wersji gry, można było zresetować growy timer i tak, robiąc to tuż przed pokonaniem ostatniego bossa, mogliśmy oszukać grę, jakbyśmy grali de facto tylko kilka minut. Zabawnie wygląda to też w przypadku innych takich poniekąd zgliczowanych na premierę trofeów, gdzie exploity miały być z czasem wyeliminowane przez patche, ale no, gracze i tak znaleźli sposób. Takie coś można było spotkać w Wolfenstein New Order, z czego skorzystali na przykład Adrian i Mateusz. Tu część osiągnięć dostawaliśmy za ponowne przejście gry na wyższych poziomach trudności, albo po prostu powtórzenie ostatniej misji w bazowej wersji. Przechodząc bowiem grę na normalu i zmieniając na najwyższy poziom, czyli Uber, tuż przed finałem i przejście misji jeszcze raz, odbierane było przez grę, jakbyśmy całość przeszli na tym właśnie poziomie, za co rzecz jasna wskakiwało nam odpowiednie trofeum.
Okej, to teraz mały story time. Jak dla mnie Cold War ma jednego z najlepszych singli w kodach od lat i singiel ten, który jest na pięć godzin, zajął mi dwa tygodnie. Ostatniego koda kupiłem razem z P S pięć gdzieś pod koniec lutego i pograłem chwilkę na moim amerykańskim koncie. Do dziś domyślnym, bo zakładałem konto na P S N na Stany właśnie, kiedy lata temu w czasach P S trzy PlayStation Network jeszcze oficjalnie działał w Polsce. Ledwo zacząłem, spotkałem Arasza, fajna grafika, ale w realu wygląda trochę lepiej, aż zachciało mi się sprawdzić polski dubbing. I tu zaczynają się schody, bo o ile miałem polską wersję gry, tak jako że grałem na amerykańskim koncie, musiałem dociągnąć dodatkowe D L C z polskim dubbingiem i zainstalować kampanię od nowa, żeby to wszystko działało. Ale okej, wybaczam, duża gra, dużo rzeczy może pójść nie tak. Żeby więc przeinstalować kampanię, usuwam ją i ponownie pobieram paczki z kampanią ze sklepu, no bo tej nie ma na płycie, po co są płyty w takim razie? I w trakcie instalacji wskakuje mi error, zawartość niedostępna. Hmm. Jak się okazuje, nie byłem jedyny. Coś chyba poszło nie tak z jednym, nie wiadomo którym, z patch od czasu premiery, choć były też teorie, że to kwestia wadliwej aktualizacji systemu P S pięć z tego okresu i różni gracze musieli przeinstalować kampanię. Tylko że ja w ogóle nie mogłem jej zainstalować. Z czasem okazało się, że i na tą przypadłość jest sposób. Przywrócenie konsoli do stanu fabrycznego i ponowna instalacja zarówno gry, jak i patchy oraz paczek z kampanią. A to niestety kosztem utraty save'a, bo P S pięć w przeciwieństwie do P S cztery nie pozwala przenieść zapisów na pendrive. No chyba że mamy P S Plusa, więc chwilowo odstawiłem grę na półkę. Jak jednak zapewniają głosy na Reddicie, w momencie kiedy ten problem miał miejsce, takie właśnie rozwiązanie działało w niektórych przypadkach. Więc mówimy tu poniekąd o odinstalowaniu patchy i pozbyciu się aktualizacji systemu po to, żeby w ogóle pobrać elementy gry i zainstalować grę, którą mamy na płycie. trzy tysiące złotych wdane na konsolę i grę i wszystko tak bezbłędnie działa. Boże, jak ja kocham tą generację. Wróciłem do koda dwa tygodnie później, gdzieś na początku marca, kiedy wleciał kolejny patch i niespodzianka, wreszcie dało się go zainstalować. I część z was powie pewnie, hej Jordan, ale skoro masz takie figle z tym amerykańskim kontem od czasu do czasu, to czemu nie założysz wreszcie polskiego konta? Na co ja mówię, no moi mili, chyba jestem trochę hipokrytą, bo choć krytykuję polowanie na trofea, tak nie chcę porzucać tego konta, bo stracę trofea, które już nabiłem. Są moje trofea, moje. Tymi rękami nabite, potem z tego czoła. Moje trofea. To teraz pytanie, czy patche poprawiają grafikę? No powinny, przynajmniej powinny poprawiać zamiast ją psuć. Wsteczna kompatybilność na P S pięć to krok we właściwym kierunku, nawet jeśli Sony jest kilka kroków do tyłu względem Microsoftu w tym temacie, jak i też w temacie subskrypcji, bo jaki Game Pass jest, każdy widzi, czytaj fajny. P S Plus Collection zaś, choć oferuje kilka naprawdę mocnych tytułów, no to nie czarujmy się, i jest to wybór taki sobie, jak dla kogoś, kto posiadał wcześniej P S cztery. Ale lepsza grafika w starych grach na P S pięć.
<laughs> No nie do końca. W styczniu głośno zrobiło się o absurdalnej sytuacji The Last Guardian. Tytuł z P S cztery jest dostępny na P S pięć, na przykład kiedy mamy kolekcję Plusa właśnie i tam w wersji jeden kropka zero trzy i działa stabilniej oraz wygląda lepiej niż na premierę. No i też patch naprawdę robi swoje, bo poprawia sterowanie, eliminuje sporo błędów, dodaje H D R i blokuje framerate na trzydziestu F P S-ach. Co jest szczególnie spoko, bo już na P S cztery gra ta potrafiła spadać nawet do dwudziestu klatek. Sęk w tym, że odpalając grę w wersji płytowej z P S cztery na P S pięć i grając bez aktualizacji mamy sześćdziesiąt klatek. I to chyba nie powinno tak działać. Odstawiając jednak na bok teorię spiskowej wojny o klatki, w ciut starszych grach mogło się zdarzyć, że aktualizacja, choć poprawiała rozgrywkę i eliminowała na przykład błędy, potrafiła też pogorszyć grafikę albo zmienić ją na tyle, że nie trafiało to we wszystkie gusta. Kacper pisze o sequelu Sea Dogs, który część z nas może kojarzyć jako Piraci z Karaibów. W ogóle świetna decyzja marketingowa, jak na to, że gra wyszła w dwa tysiące trzecim roku. Bo woli ścisłości, Piraci z Karaibów nie mieli prawie nic wspólnego z tymi Piratami z Karaibów. No może poza logo z okładki i aktorką głosową. Jak żali się Kacper, gra miała potencjał, ale była miejscami niedorobiona. Część z problemów eliminował jedyny patch wydany do gry, ale ten zmieniał wygląd wody, jego zdaniem największy atut, przez co fan musiał stawać przed trudnym wyborem. Oryginalna lepsza woda, ale błędy bez patcha, albo mniej błędów z patchem, ale z gorszą wodą. To jednak jak na dzisiejsze standardy dość specyficzny i rzadki przypadek. Bo nawet jeśli z patchem coś pójdzie nie tak i ten widocznie pogarsza grafikę, jak na przykład jeden kropka zero osiem do G T A pięć, to popularne współczesne tytuły są wspierane nieraz długo po premierze, a takiego powiedzmy antypatcha naprawia z czasem kolejny, więc mówimy tu o jedynie chwilowej nieprzyjemności. Ale chyba głównym powodem, dlaczego singlowi gracze odinstalowują patche czy aktualizacje, żeby grać bez nich, są wszelakiej maści exploity, cheaty czy inne jakieś takie taktyki, które to patche mają eliminować. I chyba nie ma w tym nic złego, bo jak mówi staropolskie przysłowie, jeśli robisz coś po cichu w domu i nie robisz tym nikomu krzywdy, to nie robisz nic złego. Nekromancja w Heroes pięć nie była idealnie zbalansowana, tak w bardzo dużym skrócie. Dlatego deweloper z czasem ograniczył naszą zdolność farmienia trupów za sprawą implementacji energii mroku, zasobu, który ograniczał, ile nieumarłych możemy pozyskać w danym momencie. Okej, ale koniec żartów, bo brak balansu w Nekropolii? Serio? Przecież już od czasu trójki, na przykład Wampirzych Lordów, te zamki były idealnie zbalansowane. Jak wspomina Małgorzata, w singlu zasób ten znacznie osłabiał nekropolię, co akurat w jej przypadku w trakcie grania kampanii tegoż zamku nie było mile widziane, więc ta specjalnie gra bez aktualizacji, żeby sobie ułatwić. Gorzej jest natomiast, kiedy singlowa gra ma elementy sieciowe i chęć grania z exploitem jednoznaczna jest z koniecznością grania offline, a najgorzej, kiedy mówimy jeszcze o serii, gdzie polowanie na exploity i sprawne ich wykorzystywanie jest zabawą samą w sobie, czyli Dark Souls.
I tak, z jednej strony pewne glitche i exploity są tak kultowe w tej serii, że w remake'u Demon's Souls deweloperzy z Bluepoint nie usuwali ich, a z drugiej exploity potrafią tak zepsuć między innymi P V P, że From Software zwalcza je przy każdej możliwej okazji. I wiadomo, jest tego sporo, ale chyba najciekawszy z nich pochodzi z Dark Souls jeden, łączący Havel's Ring i Darkwood Grain Ring. Darkroot? Darkwood. Dobrze. Te nazwy są och, dziwne. Bo mam do was pytanie, fani Soulsów. Czy widzieliście kiedyś takie coś? Bo ja nie. Na let's playach Szymona z Dark Souls sprzed dziesięciu lat, Jezu jak ten czas leci, widzimy takie oto kołowrotki, co też dużym zaskoczeniem nie jest, no jako że pozwala to ukryty, bo wymagający zabicia N P C-a Darkwood Grain Ring właśnie. Sęk w tym, że zdolność do tych kocich wręcz ruchów dostępna była tylko przy odpowiednio lekkim buildzie, no przynajmniej powinna być, bo swego czasu przed patchami, łącząc ten efekt z efektem od Havel's Ring, czyli pierścienia zwiększającego udźwig o pięćdziesiąt procent, można było robić akrobacje nawet z najcięższymi zbrojami w grze, co rzecz jasna w ogóle nie powinno być miejsca. I tak, podobnie jak w przypadku Nekropolii w Heroesach, można było cofnąć się do starszej wersji gry, by odblokować coś, co ułatwiało zabawę, ale z drugiej strony, co to za Dark Souls bez online'a? Mówiliśmy chwilę temu o patchach, które poprawiały grafikę, ale co jeśli patche pogarszałyby dźwięk? Sorry, musiałem usiąść. I w sumie już to nagrałem za pierwszym razem, więc <laughs> nie będę już tego nagrywał. To chyba najrzadsze zjawisko z tego materiału, ale jednak, jak piszą między innymi Adam i Krystian, patche w G T A potrafiły uszczuplać playlisty radia. Z głośniejszych przypadków chociażby w San Andreas, gdzie w spatchowanej Steamowej wersji wycięto kilkanaście utworów, pewnie z powodu wygaśnięcia umów licencyjnych. I tak, by cieszyć się muzyką z gry w pełnej okazałości, konieczny był downgrade, a raczej odpatchowanie gry. Zabawnym kuriozum jest też Gothic dwa. Wojtek narzeka na to, że nie mógł grać razem z dodatkiem i poprawkami, bo w Nocy Kruka część z postaci dostała nowych aktorów głosowych, a słyszenie dwóch różnych głosów od rozmówcy w trakcie tego samego dialogu po prostu psuło imersję. I jak donoszą gothicowe fora, to może się to brać stąd, że podczas produkcji dubbingu wydawca nie mógł ponownie współpracować z niektórymi aktorami, dlatego nowe kwestie dla ich postaci nagrał ktoś inny. Ale jak tak przeglądam wasze komentarze, to chyba najpopularniejszym powodem odinstalowania patchy są po prostu mody, a raczej brak kompatybilności z pożądanym modem. Bo o ile dziś twórcy starają się jak mogą dogodzić moderom, a jeśli nie, to powinni, bo zawsze zwiększa to żywotność gry, tak w przypadku wielu starszych tytułów bywa różnie. W wielu tytułach z powodów technicznych pewne popularne modyfikacje mogą po prostu nie działać na nowszych albo ostatnich wydanych aktualizacjach, dlatego i tu downgrade może być konieczny, by doświadczyć pewnych doznań. Michał wspomina na przykład Diablo dwa, gdzie właśnie kompatybilność z modami była powodem powrotu do starszych wersji. Kasper zaś wspomina innego klasyka, Stalkera, jako że ostatnia aktualizacja do gry to jeden kropka zero zero sześć, a większość modów powstała na bazie dwóch poprzednich wersji gry, tak instalowanie ich z najnowszym patchem mogło sprawiać, że gra była niestabilna, a tu downgrade niestety nie był taki łatwy, bo wymagał między innymi ręcznej edycji rejestrów w systemie.
Wow, szanuję. Podobny problem w temacie kompatybilności ma powracająca dziś w programie Steamowa wersja San Andreas, jak donosi Krystian. Ale chyba najbardziej w tym wszystkim urzekł mnie komentarz Jana, który twierdzi, że usuwał patche ze Zmierzchu Bogów tak dla beki. I nie dziwię się, bo zgodnie z równaniem czas plus tragedia równa się komedia, coś co kiedyś było traumą graczy, dziś może być po prostu śmieszne. I mam nadzieję, że tak też będzie z Cyberpunkiem, że jego zły stan techniczny będzie z czasem takim retro memem, a nie czymś, co definiuje, czym ta gra jest. Ale na to trzeba będzie jeszcze trochę poczekać. Na dobrą sprawę mógłbym tutaj zadać jeszcze jakieś retoryczne pytanie i w taki fajny sposób taką puentę zrobić, że y, zostawiam was bez odpowiedzi czy coś takiego. Ale w sumie to chyba odpowiedziałem na pytanie, które było w tytule, więc no, cześć!